Chciałem pokazać, jak wygląda borsucza nora. No to jest właśnie ona. A przed norką jest ziemia, którą wysypały, kopiąc tą norkę. To jest taka luźna ziemia. Tak sięga mniej więcej z jakieś 5-7 metrów za tą norkę. Zbliżymy się chwilkę do niej. O tej porze borsuki powinny spać, tak więc nie obudzimy. No tam jest ciemno, głęboko, nie będę tam niczym świecił, wiadomo. A tutaj przed tą norką są takie korytarzyki, którymi one tą ziemię sobie wygrzebują dalej. I tutaj jest jeden taki korytarzyk, nie wiem, czy to tak dobrze widać na kamerce. Tutaj jest drugi korytarzyk. Patykiem to pokazuję i tam dalej. A tutaj jest trzeci korytarzyk od nory. I one sobie tak grzebią tą ziemię, wygrzebują jak najdalej. No to jest moja fotopułapka. Naprzeciwko norki.